Zapiski z kosza, czyli historie z koszykówką w tle. Zapraszam, Beniamin Piłat. Drazen Petrović był jednym z najpopularniejszych europejskich koszykarzy, którzy dostali się do NBA. Postać tego koszykarza została już owiana legendą. W dzisiejszym odcinku postaram się przybliżyć chociaż mały skrawek historii tego zawodnika. Ja nazywam się Beniamin Piłat, a to jest podcast Zapiski z kosza, w którym opowiadam historię z koszykówką w tle. Zapraszam! Słyszymy się po blisko dwumiesięcznej przerwie i myślę, że na początku tego odcinka będę chciał wyjaśnić kilka kwestii. Od połowy grudnia nic nie pojawiało się na kanale, a to dlatego, że musiałem poukładać sobie kilka spraw, pomysłów na podcast oraz przeorganizować pracę nad tym projektem. Teraz jestem pełen zapału, wigoru oraz nowych pomysłów i nie chcę zdradzać ich teraz wszystkich, dlatego zachęcam do subskrybowania kanału na Spotify oraz YouTube, tutaj w szczególności, bo będzie się dużo działo na obu tych platformach, więc myślę, że tutaj Spotify i YouTube to są dwie najlepsze opcje. A teraz zapraszam do wysłuchania krótkiej historii Drazena Petrovicia, która kiedyś ukazała się na łamach magazynu Loża NBA.
Pozwólcie mi na 30 minut meczu, a nie będzie w NBA zespołu, któremu nie rzucę 20 punktów.
Biserka twierdzi, że kiedy była w ciąży, zeszła do źródła u ujścia pobliskiej rzeki Krka w Szybeniku i napiła się słonawej wody. Wszyscy utrzymują, że to ta woda dała Drazenowi magiczną moc. Nawet jeśli wierzyć tej uroczej legendzie, to na początku jednak woda nie miała chyba tak cudownych właściwości. Wychowując się z kilka lat starszym bratem Aleksandarem, walczył na podwórku głównie o zbiórki na ulicy Preradowicza, która wówczas była znana w koszykarskim środowisku z tablicy do kosza zbudowanej z dwóch połączonych ze sobą pustych beczek po oleju.
Rzucasz jak Fred Flintstone, strasznie ceglisz.
Wytykał mu starszy brat. Drazen pierwszy raz natknął się na urywki z NBA nadawane we włoskiej telewizji na kanale 5. Kiedy tylko oglądał amerykańskich graczy w akcji, pragnął wszystko powtórzyć. Na szczęście jego mama zdobyła klucze do szkolnej sali gimnastycznej. Z domu miała blisko, dzięki czemu mógł wstawać o 6 rano, ustawiać krzesła jako przeszkody do dryblingu, a potem oddawać 500 rzutów przed rozpoczęciem lekcji. Po skończonych zajęciach wszystko się powtarzało. Trening za treningiem, 7 godzin dziennie.
Za dużo ćwiczysz. Dlaczego nie porobisz czegoś innego?
Mówił do niego trener.
Bo to kocham.
Odpowiadał Drazen.
To jest moje życie, tak samo jak oddychanie.
W wieku 15 lat zadebiutował w barwach Cibony Zagrzeb. Pierwsze punkty zdobył po indywidualnym rajdzie w trumnę i rzucie hakiem nad mierzącym 210 cm Rajko Ziziczu. Na parkiecie zamieniał się w bezczelnego wirtuoza o niesamowitym talencie, który znał swoją wartość i wyraźnie szydził z reszty wyrobników. Cała jego kariera na tym się opierała. Kochało go tyle samo osób, co nienawidziło. Kiedy się jednak na niego patrzyło, można było ulec złudzeniu. Miał ekstremalnie szerokie biodra, chodził jak kaczka, a język ciągle wysuwał mu się z ust, co miało być konsekwencją źle wyciętych migdałków.
Jest jak rozkapryszony bachor. Uwielbia szydzić z przeciwników i prowokować ich. To najbardziej znienawidzony zawodnik w Europie.
Pisał swojego czasu szanowany francuski dziennikarz koszykarski Didier Lecor. Bez względu na sympatię tylko głupiec mógł nie zauważyć drzemiącego w nim talentu. Dyrektor scoutingu w NBA, Marty Blake, porównywał jego umiejętności kozłowania do Jima Paxsona i Otisa Birdsonga. Zapomniał przy tym wspomnieć o zachwycającej dwuręczności, wspaniałym kreowaniu rzutu dla samego siebie i kolegów, a także o no-look passach. Gotująca się głowa i bałkański charakter były spychane gdzieś na drugi plan. Żeby go przekonać, Real Madryt poza mnóstwem pieniędzy wysłanych do Cibony Zagrzeb i Jugosławiańskiej Federacji oraz normalną pensją, zapewnił też Petroviciowi luksusowy samochód, apartament w stolicy, wiele lukratywnych kontraktów, w tym z Reebokiem na buty, ekskluzywny wywiad z hiszpańskim magazynem Estrella de Basket. Nie przestawał jednak wierzyć w swoje umiejętności. Od najmłodszych lat chciał być najlepszy. Zawsze chciał grać z najlepszymi. Wiceprezydent Portland Trailblazers Bucky Buckwalter był zafascynowany możliwością sprowadzenia europejskich graczy. W jego orbicie zainteresowań byli wtedy dwaj najwięksi rywale, Drazen Petrovic oraz Arvydas Sabonis, którzy nie szczędzili sobie wyzwisk zarówno podczas, jak i po meczu. Buckwalter okazał się na tyle przekonujący, że właściciel Larry Weinberg dał mu w 1986 roku zielone światło na wzięcie obu tych graczy. Na korzyść Portland działało to, że inni bali się brać pod skrzydła europejskich zawodników z powodu ich wybuchowych temperamentów. I tak się właśnie stało. Sabonis został wybrany z numerem 24, Petrovic z 60.
W NBA pojawił się jednak dopiero w 1989 roku, bo chciał się przygotować i odpowiednio rozwinąć w Europie. Został jednak tylko backupem Clyde'a Drexlera i Terry'ego Portera. Ponadto padł ofiarą upartego Ricka Adelmana. Portland cenili go głównie jako strzelca z załuku, ale martwili się o jego braki w obronie, zwłaszcza jeśli chodziło o pracę stóp. Co z tego, że wcześniej wiceprezydent utrzymywał, że mógłby być playmakerem. Petrović najpierw wierzył, że wygryzie któregoś z graczy z pierwszej piątki, by potem skarżyć się w rozmowach z Dino Radią, że dostawał miliony dolarów za siedzenie w domu. Jego duma była zbyt mocno zraniona, żeby pokusił się o powrót do Europy. W drugiej części sezonu grał jeszcze rzadziej, aż dał upust swojej frustracji.
Nie mam już nic do powiedzenia Adelmanowi i vice versa. Minęło 18 miesięcy, zdecydowanie za długo. Muszę odejść, żeby udowodnić, ile jestem wart. Nigdy w życiu nie siedziałem na ławce i nie zamierzam tego robić w Portland.
W ramach wymiany trafił w styczniu do New Jersey Nets. Mimo wszystko było to dla niego ciosem, bo nie spodziewał się takiego obrotu sprawy. W szatni rozpłakał się. Pocieszał go Clyde Drexler, który uważał, że Blazers robią wielki błąd. I miał rację. W New Jersey Petrović szybko znalazł bratnią duszę w postaci generalnego menedżera Willisa Reeda. Mozart miał dopiero zacząć grać. Lato spędził z Richem Dalatrim, bo chciał za wszelką cenę udowodnić, że może być fantastycznym zawodnikiem idealnie skrojonym na potrzeby NBA. W pierwszym meczu trafił 40 punktów, by w sezonie 1991-92 skończyć na drugim miejscu w wyścigu po nagrodę dla zawodnika, który poczynił najlepsze postępy, tuż za Pervisem Ellisonem z Washington Bullets. W międzyczasie w Jugosławii doszło do rozpadu i konfliktu bałkańskiego. Petrović stał się Chorwatem z krwi i kości, liderem Dino Radi i Toniego Kukocza. Chociaż nie mieli szans z Dream Teamem, przed meczem uparcie utrzymywał.
To tylko ludzie, możemy ich pokonać.
Po powrocie z Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie był jeszcze bardziej doświadczonym graczem. Wprowadził swój klub do playoffów. Martwiło go jednak to, że nie został wybrany do meczu All-Star. Zwierzył się nawet swojemu koledze, że to prawdopodobnie przez jego ksenofobiczną naturę. Przegrana z Cleveland Cavaliers 2-3 dobiła go szczególnie. Był na tyle sfrustrowany, że nie chciał dalej grać w NBA. W tym roku stawał się wolnym agentem. Miał rozmawiać o przedłużeniu kontraktu, ale dostał też lukratywną ofertę z Panathinaikosu Ateny. Później w jego papierach matka znalazła kartkę z wypisanymi trzema klubami: New Jersey Nets, New York Knicks i Houston Rockets. Nie zmieniło to jednak faktu, że w 1993 roku został wybrany do trzeciej piątki All-NBA, zaraz obok Tima Hardawaya, Davida Robinsona i Scottiego Pippena.
Nick, właśnie znalazłem się w top 15 graczy w lidze.
Mówił do słuchawki telefonicznej w czerwcu uradowany Drazen Petrović w rozmowie z Nickiem Gojakiem, swoim adwokatem.
To wiele dla mnie znaczy. Jestem z tego powodu dumny.
2 dni później Drazen Petrović już nie żył. Po wygranym meczu kwalifikacyjnym do Eurobasketu we Wrocławiu reprezentacja Chorwacji miała międzylądowanie we Frankfurcie nad Menem. Drazen mimo nawoływań trenera Mirko Nowosela postanowił się odłączyć. Wsiadł do Volkswagena Golfa prowadzonego przez jego dziewczynę Klarę Szalanci. Z tyłu siedziała jeszcze turecka reprezentantka Hilal Edebal. Na autostradzie między Norymbergą a Monachium panowały wówczas fatalne warunki drogowe. Klara jechała bardzo szybko i nie zdążyła zauważyć ciężarówki blokującej wszystkie pasy ruchu. Drazen spał na przednim siedzeniu, nie miał zapiętych pasów. Wypadł przez przednią szybę i zginął na miejscu. Biserka żałobę przekuła w cel swojego życia. Chciała zrobić wszystko, aby o jej synu nie zapomniano. Razem z mężem mieszka w jego starym mieszkaniu, w którym wiszą medale olimpijskie, portrety akwarelowe i święte relikwie. 10 lat po jego śmierci nadal nikt nie spał w jego łóżku. Chodziła na mecze Cibony i patrzyła, jak kolejni koszykarze okrzyknięci następcami jej syna nigdy nie dostają się do NBA. Miał iść śladami Pita Marawicza, a był pionierem. To dzięki niemu NBA zwróciła swoje oczy w kierunku Europy. Poza tym 100 razy zdobył w NBA ponad 20 punktów w meczu. Czasami potrzebował więcej niż 30 minut, czasami mniej. Ale rzucił je każdemu zespołowi w lidze. Tak jak obiecał. Na dziś to wszystko. Zachęcam do subskrypcji kanału i udostępnienia tego materiału dalej. Beniamin Piłat, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.